Cześć kochane dziewczyny i chłopaki. Kochani, ja Wam obiecałam, że zrobię recenzję tych dwóch baz, jedna z Joko, druga z Gosha. No i pomyślałam, że w końcu zrobię ten filmik, ponieważ poużywałam już tych dwóch produktów przez długi, długi czas. No i myślę, że, że należy Wam się obiecana recenzja. Także kochani, od czego zacznę? Od ceny. Prawdopodobnie koszt około dziesięć do jedenastu złotych, koszt dwudziestu czterech złotych przeliczając na polskie złotówki. I teraz tak, kochani, od czego zacznę? Są to bazy, które się nakłada pod cienie do oczu. Tutaj na tej, na opakowaniu bazy z Joko pisze, że jest napisane, że nakłada się opuszkiem palca i równie, równomiernie nakłada się cienką warstwę na całą powiekę. Cienie lepiej się rozprowadzają i mają intensywniejszy kolor. E, Tutaj praktycznie tylko pisze, że jest to baza pod cieniem. I tak, kochani, jak dostałam tą, tą bazę najpierw, no to mówię, no wszystko spoko, opakowanie całkiem niezłe, nic się tutaj nie wylewa, można to jeszcze w, w jakimś, jakimś tam stanie czystym utrzymać. I powiem Wam szczerze, że ja mam zawsze zimne ręce i to jest takim minusem nakładania tej bazy, bo jak widzicie, już tutaj mam palucha wdrążonego właśnie w tą bazę. Ta baza nawet jak się nabiera na, na, na palec, to nie nabiera się ona równomiernie. I teraz jak ją nakładam na rękę i sobie na nią popatrzę, to ona także się nie rozprowadza równomiernie. Trzeba naprawdę ją dokładnie rozprowadzić, żeby ładnie to wyglądało. I teraz jak dotknę swojej dłoni, to jest ona lepka. I powiem Wam szczerze, że tak. Ta baza moim zdaniem idealnie nadaje się do cieni ze Sleeka, ponieważ te cienie ze Sleeka się osypują. Ja zauważyłam, że jak używam tej bazy i później używam cieni ze Sleeka, to one się wręcz na nią lepią. I jest to po prostu rewelacyjne, ponieważ no, nie osypują się aż tak bardzo. I z czego powodu, z tego powodu bardzo się cieszę i jest ta baza idealna pod cienie właśnie takie pudrowe, sypkie, osypujące się, ponieważ te cienie się do tej bazy przylepią. Jeżeli chodzi o tą bazę, ona jest w całkiem innej formie, czyli tutaj się, tutaj się tą bazę wysuwa. Ma ona delikatny kolor, taki biało-niebieski. I teraz jak ja ją sobie rozmarzę na dłoni, to widzicie, jest taki delikatny połysk. To troszeczkę Wam to oko tak jakby rozświetla, ale dłoń jest gładka, czyli ona także wygładza tą powiekę nam, prawda? Nic się tutaj nam nie lepi. I za to tą, tą, tą bazę bardzo lubię z Gosha, że ona to oko rozświetla i że wygładza troszeczkę tą powiekę. Wiecie, ja się tam nie dotykam po powiece, czy mam ją gładką, czy nie, ale ogólnie teraz jak ją mam na ręce, to czuję, że, że, że jest ta ręka o wiele gładsza. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek minusy do tej bazy, to jedyne zastrzeżenie, jakie mam, to to, że y, ciężko się, moim zdaniem, ciężko się rozprowadza, rozciera cienie na niej. Wiecie, szczególnie te cienie ze Sleeka, gdzie czarny jest tak mocno napigmentowany, trzeba się naprawdę nieźle namachać, narozcierać, żeby wszystko miało ładny efekt. Efekt, gdzie po tej bazie tego nie ma. Ona się nakłada dość bardzo cienką warstwą. Ja tutaj nie mam problemu z jakimkolwiek rozcieraniem się się cieni na tej bazie. Szczerze Wam powiem, ja nie używam bazy na co dzień. Ja nie narzekam ogólnie na jakiekolwiek wałkowanie się, czy wiecie, osypywanie mi się cieni, czy nie wiem, nieutrzymywanie mi się cieni na powiekach. Ja naprawdę nie narzekam, ale używam bazy, wiecie, do pracy, ponieważ jestem w pracy osiem godzin, no i chcę, żeby ten makijaż wyglądał po prostu ładnie i świeżo. Jestem z obu tych dwóch baz zadowolona. Powiem Wam szczerze, że jeżeli, prawdopodobnie jeżeli ta baza z Joko z Virtuala byłaby dostępna, wiecie, tak jak Wy macie ją w Polsce, to prawdopodobnie bym ją kupowała, bo jest to produkt naprawdę rewelacyjny za dychę. Jestem pewna, że tego opakowanie starczy mi na strasznie długo, bo używam go od miesiąca i troszeczkę tutaj naprawdę ubyło. Mam nadzieję, że kiedyś producenci pomyślą właśnie o um, zmiany konsystencji tej bazy, żeby ona nie była taka twarda po prostu, żeby ona była, bo jednak to nakładamy to na oko, prawda, a jest to jakby nie było troszeczkę twarde. No i tyle, co mam do powiedzenia o tych dwóch bazach. Z obydwu jestem zadowolona, ale tak jak mówię, po tej bazie, z tej bazy troszeczkę z Joko źle się mi rozciera na niej, na niej cienie. O dwóch produktach chciałam Wam także powiedzieć, ponieważ dostaję dużo pytań o, o tej bazie z Gosha. To już jest moje drugie opakowanie. <clears throat> Ja tą bazę bardzo lubię i powiem Wam dlaczego. Nie używam jej na co dzień. Jest to baza pod podkład z aloesem. Ona totalnie nie ma zapachu, ma konsystencję takiego żelu przezroczystego. Ona niesamowicie wygładza skórę. Po prostu po niej podkład wręcz się ślizga. Oni mają różne te bazy, oni mają przeciwzmarszczkowe i tam, wiecie, wtapiające się w zmarszczki, żeby zmarszczki mimiczne Wam troszeczkę e, zminimalizować, można tak powiedzieć. Um, Ja jej nie używam na co dzień, ale używam jej, wiecie, jak wychodzę na imprezę, jak mam strasznie długi dzień w pracy, czy jak moja buzia jest zmęczona. Oni tutaj piszą, że możecie samej tej bazy, stosow- tej bazy stosować bez na przykład kremu, bo ona jest, ona jest także właśnie antyalergiczna tutaj i tak dalej, i tak dalej, znaczy nieuczulająca, chyba że macie uczulenie na aloes, a tutaj jest aloes. I drugi nowy produkt, którego bardzo chcę sobie kupić, dostałam próbkę z Inglota. To jest baza pod, tutaj na te nasze wory pod, pod, pod oczami, pod makijaż, żeby po prostu nam się korektor nie wałkował. Wiecie, czasami korektor naprawdę potrafi się wtopić w zmarszczki i to naprawdę nieatrakcyjnie wygląda. I um, Ja zauważyłam, że mi się tak zaczęło robić po używaniu tego e, korektora z L'Oreal Touch Magic. On się robi taki bardzo suchy i wręcz tak jakby się wtapiał w moje zmarszczki, czego ja bardzo nie lubię. No i wiem, że Gosh teraz ma też taki produkt właśnie pod, pod oko. I teraz tak, ta baza z Inglota tak samo jest przezroczysta jak ta baza z, z Gosha. Ma gęstszą konsystencję, matuje, moja ręka jest od razu matowa, jak jej sobie troszeczkę nałożyłam, bardzo wygładza i ogólnie, wiecie, no stosuję jej może jakieś dwa tygodnie, bo dostałam chyba cztery te próbki. Nie jest rewelacyjna, ale jest bardzo przyjemne uczucie takiej gładkości pod okiem, co mi się bardzo podoba. Także będę szukała lepszego produktu właśnie o takim zadaniu. No kochani, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za niesamowitą ilość komentarzy. Jest to niesamowite, na tym filmiku chyba z okularami pojawiło się sześćset komentarzy. Także i większość z nich była bardzo miła. Także kochani, naprawdę serdecznie dziękuję za wszystkie miłe słowa, za nowych subskrybentów, przybywa ich bardzo dużo. Także dziewczyny i chłopaki, pozdrawiam bardzo serdecznie, buźka, trzymajcie się, pa!